Ocaloną z Holokaustu przez Zofię Pomorską. Witamy bardzo gorąco. Witam oczywiście wszystkie media. Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Jest to mało znany temat, mało znane zagadnienie. Mam nadzieję, że dzięki temu referatowi, dzięki tej prezentacji przybliży Wam trochę te tragiczne wydarzenia z okresu drugiej wojny światowej. Ta społeczność cieszanowskich Żydów liczyła przed wojną około tysiąca czterystu osób. To było jakieś czterdzieści pięć procent ogółu mieszkańców miasta. I okres drugiej wojny światowej zagładę przeżyło, myślę, że od pięciu do siedmiu procent, jakieś kilkadziesiąt osób, nie więcej. Także macie Państwo wyobrażenie o skali zagłady, y, jaką Niemcy dokonali na narodzie żydowskim, na ludności żydowskiej. Proszę Państwa, Cieszanów y, był w regionie jednym z takich ważniejszych centrów kultury żydowskiej. Znajdowały się tam dwie synagogi, cmentarz. Był to ośrodek też hasycki, czyli ośrodek hasydyzmu.
Lucia opowie Wam, bo sama przeżyła Holokaust, e, przeżyła e, też e, jej życie związane jest z Lubaczowem. E, kilka e, dni, tygodni przeżyła w Lubaczowie e, dzięki pani Zofii Pomorskiej. Ale o tym wszystkim ona Wam sama opowie.
Mi jest bardzo, bardzo ciężko o tym mówić, dlatego że opowiedzieć dzieciom, że byli ludzie i że zabijali Żydów, ale dlaczego zabijać ludzi innych? Ja nieraz myślę o tym i nie mogę tego zrozumieć, ale jedno muszę powiedzieć, że ja byłam małą dziewczynką, ale ja chciałam żyć. To jest bardzo dziwne, ale tak to było. To, co chciałam, chciałam doprawdy być tym, że, że dożył śmierć Hitlera.
I tak się cieszyłam, że ja żyję, pomimo że bardzo, bardzo się bałam, ale Hitlera już nie ma. Więc to nie tylko to Hitler, to faszyści. I um, zawsze mówię do dzieci, dzieci, żebyście się, żebyście byli y, bardzo, y, ta, przyszłość należy do was, więc od was czekamy tylko dobrego, tylko dobrego. <laughs> I to jest moje opowiadanie w kilku słowach. To jest bardzo dużo różnych rzeczy, ale ja tu jestem i co roku przyjeżdżam i co roku chodzę na grób pani Pomorskiej, żeby jej cały czas dziękować. Bardzo żałowałam, że ona umarła młodo, że nie mogłam jej podziękować, to, ale ja jej dziękuję, wszystkie lata jej dziękuję. Więc jest książka, dlatego że pisałam o tym, jak, jak mi przeszła ta wojna. Myślę, że jest bardzo interesujący i, i tak jak powiedziałam, że chcieć to móc, bardzo chciałam zostać przy życiu i ja żyję i wam opowiadam.
Lubaczow jest jedyne miasto, nie takie małe, trochę no, duże, że ma pięć medalów od Yad Vashem. Ja nie wiem, czy w innym miejscu w Polsce per capita, nie mówimy na Warszawie, ja nie mówię na inne duże miejsce, jak per capita, że mają tak dużo medalów. Ja pracuję, i my pracujemy teraz na jeszcze jeden medalów do y, Komanda Armia Krajowa y, Marian Warda. Możemy też mu dać, jak on, on powie.
מעלות קדושים וטהורים תזור כי המזהירים את נשמות הנרצחים שלחו לעמם בעבור הזכרת נשמתם בגן עדן תן מנוחתם, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצור בצרור חיים את נשמתם, אדוני הוא נחלתם וינוח בשלום, ושינוחו בשלום על משכבם ונאמר אמן.
אמן. אמן.
אמן.